Siemanko wszystkim, z tej strony Cwaniak, dzisiaj kolejny szósty odcinek z gry Swords and Sandals Crusader Kampania, Campaign, czy jak zwał, tak zwał. Dzisiaj mamy Arglaxa, który to musi znaleźć The Great Deluser rumored to be lost deep in a forest within 10, 20 turns. Nie potrafiłem wymówić słowa 20, bo co jak co, ale liczby to coś, co coraz rzadziej używa. Nieważne. Mamy znaleźć w foreście jego rzecz. Forest mamy tak, tutaj, tutaj, tutaj. Te trzy miejsca. A, tu jest jeszcze jeden forest i coś strzelam, że to będzie w tym miejscu. Nie wiem czemu, takie dziwne przeczucie, że jednak w tym foreście pojedynczym jest większa szansa, że to znajdę, niż że znajdę to w którymś z tych tutaj, tych głównych. Patrzcie. Kopiemy. No i ta pewność mnie zgubiła. Pewność się mnie po prostu zgubiła. Ok, wchodzimy tutaj. Wchodzimy tutaj, mamy 20 tur, więc to powinno wystarczyć zdecydowanie. Chyba że są jeszcze jakieś foresty, których ja... Przecież no skupmy się. Nie. Tu jest jeszcze forest. Za jakie grzechy to jest forest? I znając życie... Przecież my jesteśmy na forestie, tak. Znając życie teraz, jeżeli znalazłem ten forest, to ja idę się... Znaczy nie no, nie chcę, nie mówię, że się założyć, ale... O, dobra, jednak nie. Myślałem, że będzie jeszcze nagle w tym kurna pobocznym tym. Przecież jeżeli będę miał dalej 5 punktów... A nie, czyli popełniłem błąd w ostatnim odcinku. Mogłem rozdać sobie punkty do czegoś, co by nam pomogło. W sumie nie miałem do czego. I nam po prostu te punkty przepadły, więc wybaczcie mi. Wybaczcie mi. Airstrike, Archery, standardowo, punkciki rozdaję. Destroy all rival colossi in the realm. Czyli mamy jednego kolosa i musimy go po prostu z nim zwyciężyć, tak? Zobaczymy, kto ma kolosów. Skupmy się, kto ma kolosów. No dajcie mi się ruszyć, ok? Ma kolosa, ma kolosa, ma wojska, ma kolosa. Okej. Czyli a mamy kolosa jak co? Żeby nie było. Ej, dajcie mi tu wziąć. Aha, czyli straciliśmy już sobie jakieś wojska, spoko. Znaczy ogólnie zauważyłem, że mamy szansę wziąć te wojska do nas. Gdybyśmy mieli w teorii 10 na ten, ale to mi się... Nie, też nie opłaca. Więc standardowo sobie po prostu napierniczymy już na Wolfganga. The fuck? Przecież... Bo jestem tutaj. Czemu nie mogę na... Okej, no dobra, nie mogę na te tereny wejść. Somehow nie mogę wejść na tereny, które są ze mną połączone. Okej, no dobra, spoko. Okej, czyli... Jeżeli dobrze rozumiem, Wolfgang stracił swojego kolosa. Jeżeli będzie miał 10 wojsk, to straci, albo nie będzie miał tutaj w ogóle żadnego, to stracił swojego kolosa. Nie, ma jednego. Rzućmy się na tego. Na... Jak to jest? Z Iron, ten Iron Colossus to jest.
Lord Selen, Lord Selen, przecież wiesz, że nie masz z nami szans, Cwelen. No wiecie co, lecimy agresywnie, lecimy agresywnie, on jest słaby. Pam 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 pam. Jeden zginął już, yeah! Okej, jeden zginął. Nie ma jednego kolosusa. Musimy teraz, patrzcie, jesteśmy od razu obok drugiego, więc możemy go insta zaatakować. O, nawet on sam nas zaatakował, to czemu by po prostu nie odpowiedzieć tym samym, czyli po prostu napierniczyć go na maksa. Gajax. Masz od nas 100 mniej HP, więc powinno być easy. Powinno być. Ale wiemy, że te walki kolosów potrafią być nierówne, jak 60 HP nam zostało. Boże, jeden, to było bliskie spotkanie. Okej, czyli już dwóch pokonaliśmy. Został nam jeszcze... Aha. Aha. Czyli tak jak myślałem, wszyscy się rozwalili sami i ja po prostu musiałem pokonać dwóch. Okej, okej, nie ma sprawy. Ja narzekam, to nie będę, standardowe nasze punkciki rozdane. Betray and defeat House, czyli zdradź i pokonaj Chaosa w ciągu 8 rund. Chaos jest tutaj. Pewnie to jakiś, czy ktoś się pojawi? Nie. Okej, lecimy na niego, po prostu na niego lecimy, agresywnie. Jakie mamy wojska? 37 wojsk, on ma 44. No dobra, to ja pójdę sobie tutaj. Jeśli nas nie zaatakuje, to sobie kupię wojska jeszcze. Okej, na spokojnie, możemy sobie kupić wojska. Standardowo łuczników kupujemy. Mamy Kolosusa, więc nie powinno być trudne, więc... Jep, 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 jep. 22 łuczników, lecimy na ciebie. No i nie rozumiem, jak to niby nie jest połączone z tym krajem. Naprawdę, mam z tym problem. Okej, lecimy. Lecimy. Zostawiłeś sobie trochę wojsk w poprzednim miejscu, więc spieprzyłeś. Chyba nie spieprzyłeś. Standardowo, dobra, puszczamy na ciebie ten. O, ty masz normal atak, cię nawet nie zaatakujesz. Wyczyściłem ci tam, dobra, połowę wojsk. Dobrą połowę wojsk wyczyściłem z ziomeczku, więc... Ja prawdopodobnie teraz zostaniesz jeszcze wyczyszczony z łuczników. Czy będą, że Rangers... A nie, jeszcze ma jednego łucznika. Ulala. Wiecie co, użyjmy może sobie, nie wiem, Raise Death. Przez to stracimy po prostu kolejkę, a on dostanie z łuczników. Nie będziemy się z nimi napierniczać, nie traćmy sobie bez sensu wojsk, które i tak się nam zresetują, ale cicho. I polećmy sobie naszym tym. O, zajebiście wybrałem. 325 do 3. Zobaczymy, który zginie. Zobaczymy, który zginie. Najprawdopodobniej nasz. Nie. Przeżyliśmy na ilu? Nawet za szybko na ilu, ile będę miał możliwości. Nie będę możliwości. Chyba około 20 HP przeżyliśmy. Easy peasy, lemon squeezy. Dostajesz wpierdy i możesz się pożegnać ze wszystkim. Jakkolwiek to brzmiało, tak miało brzmieć. Trzecia misja zrobiona. Defensive Tactics. Dajmy sobie jednego siege'a, żeby tak. I Colossus Mastery, właśnie, o tym bym zapomniał. 9 prowincji w ciągu 16 tur, czego nam będzie przeszkadzał Lord Selen, ta Helga, Belgrave i Chaos. A zapomniałem, jak ten się nazywa. Bors. Okej, polećmy sobie najpierw w lewo.
Bo mi się wydaje, że w tę stronę nie będą nam przejmować tych terenów. Słuchajcie, 9 mieliśmy przejąć 9, więc tu mamy już na spokojnie 4. Okej, super, super. 5. Belgrave to w ogóle jakieś trochę się jakby, nie wiem, boi, bardzo się boi ruszyć się ze swojego miasteczka, nie wiem czemu. A, rozdał tam garnizon sobie. Wchodzimy tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli jeszcze dwa tereny musimy zrobić. To zrobimy sobie ten. Teraz tylko tak, House i Belgrave tam mogą coś odbić. Ale widzę, że House. O. What? Nie straciłem 16 tur. Bo z nimi ktoś przyjął więcej tych niż ja. Co? Ej, poczekajcie, bo ja się trochę tak zgubiłem, bo miałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. No miałbym to wszystko, co chciałem. Więc nie rozumiem postępowania tej gry trochę, ale no dobra, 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 widzę, coś spieprzyłem. Zaraz się skupimy, chyba że oni jakoś połączyli sobie jakiś sojusz, zrobili coś tego typu. No zobaczcie, oni nic nie przejmują, więc nie ma opcji, że to teraz w jakiś sposób przegrał. O, zdobyłem katapultę, super, to mi się bardzo przyda aż w ogóle. No super, nie mamy wojsk, nie mamy wojsk w ogóle. Sobie, super, spoko, spoko. Chaos, czemu w ogóle wchodzić na tereny, które ja ci nie pozwoliłem wchodzić, co? Nie wiem, ja ci pozwoliłem tutaj przychodzić na tą stronę. O, widzicie, widzicie, co się dzieje. Podbijemy ten teren. Pięknie. I teraz, poczekajcie, po tym ruchu skupmy się. Teraz się w tym ruchu skupmy. Mamy jednego Light Infantry i on... Oh my god. Czar można nas uratować, tylko czar można nas uratować. I to jest jedyna rzecz, która może nas uratować. Jeżeli chociaż możemy może pierwszy raz deta użyję. Bo tak nie ma szans, żeby nas... No, zrobię tak. Tak to łucznicy nas nie mogą zdjąć. Nie ma szans, żeby nas łucznicy zdjęli. Teraz jak użyję nalotu, to jest szansa, że się zniszczą. Nie chciałem ryzykować, że wiecie, że nalot nie zniszczy łuczników, wtedy by po prostu wycelował w jednego pikiniera i byłoby źle. O kurde. Nie wiem, czy jest 1 na 1. Jest 1 na 1. Jest 1 na 1.
Może defensywnie polecimy? Polećmy defensywnie. On też leci defensywnie. Okej, my zostaliśmy zranieni, on nie. Nie ma jakim sposobem w momencie, gdy my mamy o wiele więcej defa i o wiele. Okej, jeszcze raz. Defensywnie. Teraz on został zraniony. Co za walka. Co za walka, ja pierdzielę, co za emocje. Dawaj. No jakim cudem, przecież ja mam więcej defa i więcej obrony. Ja pierdzielę. Jakim sposobem? Jakim pieprzonym sposobem? A poczekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. What the hell? 7. 8, 9. Tak. I znowu ten sam moment, wbijam w ten kwadrat po prawo i nagle tracimy niby grę. Czemu? Co to ma znaczyć, że oni zrobili więcej prowincji niż ja, skoro mieliśmy tyle samo rund? Nie, może ja muszę podbijać jednak te tereny, co? Raz. Jeżeli będziemy mieli jakiś hajs, to ja sobie kupię wojsko zaraz, dwa. Trzy. Mamy cztery kwadraty, oni mają 3, 2, 3, 2. Kupmy sobie wojsko, jeżeli mogę. Mogę. Jeszcze pikinierów na wypadek, żeby nam nie wypierniczyło ich. Wejdźmy sobie teraz tutaj. Żeby temu zabronić podbijanie czegokolwiek. Weźmy sobie tutaj. Tutaj. Nie wejdę, w ten kwadrat nie wejdę. Wejdę sobie tutaj. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. W teorii wygrywamy, tak? W teorii wygrywamy. Raz, dwa, trzy. No! W końcu! Boże, jedyny, co za głupota jest z tą misją. Przecież. Nie, dobra, nie będę komentował. Cwaniak, uspokój się. Zróbmy sobie lepszego Raise Deada, bo tak jak widzę, nawet jakby nam się przydał taki spell właśnie w takich walkach, to lepiej to mieć. Emperor, Hechaos, Arglax. Co musimy zrobić? Będziemy skupić się na misji Defeat both Hechaos and Antares Campaign Army in Battle. Dobra, spoko. Nie ma sprawy, przecież to nie jest nawet trudne. Emperorze. O, zostawiłeś sobie wojska tutaj, spoko, to jest urocze, że to robisz. Nie to. Chciałem może pieniążków. Może pieniążków, żeby sobie dokupić jakieś wojska, które mi się przydadzą na ciebie. No, więcej łuczników, wchodzimy w ciebie. Wchodzimy w ciebie jak masło, niszczymy cię jak ciasto, będziemy jebać miasto.
O, normal atak, czy nawet nie zaatakujesz teraz. Gratuluję twojego posunięcia, które właśnie tylko cię zniszczył. Zniszczyłeś się własnym posunięciem, kolego. I tak na tym będziesz musiał teraz cierpieć. Śmiecie. O, tam fajnie dalej wybucha. 16 trupów. Idealnie. Tak po prostu. <laughs> Okej, weźmy sobie opancerzonymi na pikinierów. Jesteś debilem. Jak można pikinierów wysłać w momencie, gdy ma się jeźdźców i opancerzonych? O, u nas ten pikinier uciekł. No dobra, spoko. Cześć! Pozdrów rodzinkę. Peace yo! Lecimy łucznicy. Wyczyściliście 5 trupów. Prawdopodobnie będziemy mogli teraz użyć sobie jeszcze nalotu. No pięknie po prostu. Nalot 8 levelu. Tam tyle ile wyczyści, tyle wyczyści. 4 trupy, lepsze to niż nic. Nie macie już łuczników. Teraz łucznicy tam dopierniczą wam jeszcze do pieca, tak powiedzmy z 3, 4 zabiją. 5 jeszcze lepiej. Polecie sobie teraz po prostu małpka na jeźdźców. Ding, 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 ding. Teraz ja puszczę swoich jeźdźców, to oni się rozwalą tego kolosusa u nich. Oni mają ogólnie fajnego kolosusa, fajnie jak wygląda taka śmierć. Takie, no takie postrach budzi, tak? O, użyłeś fira. Kurczę. Kurczę. Szkoda, że będzie gdy na ciebie coś puszczę, to i tak zginiesz. No to a nie, nie będę tracił kolosusa, nie będę ryzykował. Ding, dyntka, nie, dyntka, dawaj. Dawaj śmierć. 41 HP, nawet nie byłeś w stanie zniszczyć nam kogokolwiek. Naprawdę. Aż tak mierny jesteś. To teraz po prostu puścimy naszą małpę. 13 HP. Ding. Nawet nie było widać ruchu zaatakowania. Ogólnie woda mu się polała, jakby, nie wiem. Śmierć, od dzisiaj wiemy, że śmierć krwawi wodą. Dlatego się trzymajcie. Ciekawe, czy będzie Vanquished. Vanquished, dziękuję. Pojedźmy teraz sobie jak najszybciej do naszego kochaniutkiego Chaosa, który rozstawia swoje wojska po świecie. Co oczywiście wiemy, że jest głupim pomysłem. Może nas tam zaatakuje? Nie, nie chcę nas zaatakować. O, fajnie, zdobyliśmy 35 golda. To wykorzystajmy to na większą ilość łuczników, bo czemu by nie? 30. I teraz ile masz tam wojsk? 20. Boże. Jak ty bardzo spieprzyłeś to, że swoje garnizony zostawiasz z wojskami. No jesteś debilem. Patrz. Ty chciałeś normal atak, a ja ci tylko powitam tym nalotem. Ja się tam wojsk 20, teraz strzelam, że masz około ich 8, 7. Teraz strzelam, że masz już ich tylko jednego. I najprawdopodobniej zginiesz. Bo moja małpa, co jak co, ale Nie daje ci przeżyć. Ona jest niepowstrzymana w takich pojedynkach. Wiktory! Kolejna wiktoria do kolekcji. <laughs> Ale ja kolekcjonuję te wiktorie. Nie wiem, taki żarcik. Okej, misja zrobiona. Co możemy rozdać? Co możemy rozdać? Raise Dead rozwiniemy, kurna, jeszcze bardziej. Chapter się będzie koniec chapteru. Tak więc to było na tyle w tym odcinku. Przedostatnim najprawdopodobniej, bo teraz będzie chyba Chaos, potem będzie Emperor. Tak jak mówię, będziemy teraz walczyć z Chaosem, tak więc do zobaczenia jutro z Chaosem, a ja się żegnam i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i siemanko, peace, yo!